Szanowni Państwo, nazywam się Dominika Paliczka i jestem koordynatorem projektu Śląska Młodzież Solidarna w Działaniu. Razem z obecnymi tutaj trenerami kompetencji kluczowych, panią Karoliną Rzepecką, Sarą Roy oraz panem Łukaszem Łojem, bardzo serdecznie witam na wydarzeniu podsumowującym podjęte przez nas działania. Projekt Śląska Młodzież Solidarna w Działaniu finansowany był w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja i Rozwój, w którym wzięło udział 192 młodych ludzi w wieku od 15 do 19 roku życia. Wszystkie zrealizowane przez młodzież inicjatywy zasługują na wyróżnienie i pochwałę. Chcielibyśmy jednak nagrodzić szczególnie kilka projektów, które zostały wybrane przez komisję konkursową. Nagrody przyznane zostaną w trzech kategoriach: pomysłowość, zasięg oraz pracochłonność. Nasi trenerzy kompetencji kluczowych przedstawią projekty wybrane przez komisję konkursową.
Dzień dobry, nazywam się Łukasz Łuj i chciałbym przedstawić trzy najbardziej pomysłowe projekty. Miejsce trzecie, projekt Z Grzeczności, zrealizowany przez młodzież trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Katowicach, powstał w odpowiedzi na sytuację epidemiczną na terenie naszego kraju. Polegał na opracowaniu naklejek wyznaczających bezpieczną odległość w sklepach oraz miejscach publicznych i przekazaniu 120 sztuk w sumie do 8 sklepów Stokrotki i Społem na terenie województwa śląskiego. Miejsce drugie, projekt Miłe Słówka, zrealizowany przez młodzież czwartego Liceum Ogólnokształcącego w Katowicach, polegał na rozdawaniu miłych słówek wypisanych na kartkach i rozdawaniu ich przechodniom na rynku w Katowicach. Miejsce pierwsze. Projekt Podaruj trochę ciepła, skierowany do osób bezdomnych z terenu Katowic i pobliskich miejscowości. Zrealizowany przez młodzież z klubu działającego przy Fundacji Gniazdo w Katowicach. Uczestnicy zorganizowali zbiórkę czapek, szalików i rękawiczek w swoich szkołach w zamian za rozdawanie przygotowanego ciasta, ciasteczek oraz naklejek.
Cześć, dzień dobry. Nazywam się Karolina Rzepecka i przedstawię Państwu wyniki w kategorii zasięg, to znaczy te projekty, które dotarły do największej liczby osób. Miejsce trzecie to projekt Wspólna Przestrzeń zrealizowany przez młodzież z trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Chorzowie. Projekt polegał na zorganizowaniu przestrzeni do spędzania czasu na przerwach i po lekcjach dla wszystkich uczniów szkoły. Młodzież samodzielnie przygotowała siedzenia z palet, wyposażyła kącik w poduszki, dywany i kwiaty, które będą pielęgnować podczas dyżurów. Miejsce drugie to projekt Mural zrealizowany przez młodzież z Zespołu Szkół Specjalnych imienia Marii Grzegorzewskiej w Zawierciu. Projekt polegał na przygotowaniu muralu na ulicy Marszałkowskiej w Zawierciu, przedstawiającego najważniejsze budynki w Zawierciu. Dzięki akcji ulica wymagająca odnowienia i ożywienia choć trochę nabrała nowego charakteru. Miejsce pierwsze, projekt Zajurowani, zrealizowany przez młodzież z Zespołu Szkół w Pilicy.
Projekt polegał na zwiększeniu świadomości mieszkańców dotyczącej ochrony środowiska. Młodzież zorganizowała akcję sprzątania świata w pobliskich lasach, parkach i innych terenach zielonych, a także nagrała film zachęcający do właściwej segregacji śmieci oraz sposobów ochrony środowiska.
Cześć, nazywam się Sara Roy i przedstawię Wam najlepsze projekty w kategorii pracochłonność, które wymagają największego nakładu pracy i zaangażowania naszych uczestników. Miejsce trzecie. Projekt Nie ryzykuje, znakuje. Zrealizowany przez młodzież z Zakładu Poprawczego w Raciborzu. Projekt polegał na zabezpieczeniu rowerów mieszkańców Raciborza. Młodzież grawerowała specjalne numery na ramach rowerów i umieszczała je w przygotowanej bazie komputerowej. Dzięki temu w przypadku kradzieży właściciel będzie mógł w łatwiejszy sposób znaleźć swój rower. Miejsce drugie. Projekt Ogródek. Zrealizowany przez młodzież ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Jaworznie. Projekt polegał na przygotowaniu ogródka dla podopiecznych i pracowników ośrodka, w którym znalazły się kwiaty, krzewy, zioła, a także pomalowane i odnowione ławki. Miejsce pierwsze. Projekt Psitulne Domki. Zrealizowany przez młodzież w Zawierciu. Projekt polegał na przekazaniu własnoręcznie zbudowanych i pomalowanych bud dla zwierząt. Podopieczni schroniska zyskali nowe, ciepłe miejsce. Dziękuję za uwagę i oddaję głos do studia.
Bardzo dziękuję za oddany głos i jednocześnie chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim uczestnikom naszego projektu za zaangażowanie i ogromną pomoc dla społeczności lokalnych w swoim mieście i nie tylko. Mamy nadzieję, że podjęte działania, udział w warsztatach, realizacja mikroprojektów i udział w targach organizacji pozarządowych przyczynił się do wzrostu Waszych kompetencji kluczowych, które przydadzą Wam się na rynku pracy. Zapraszamy Was do udziału w kolejnych naszych projektach. Do zobaczenia. Trzymajcie się.